Dzień dobry Państwu, Zofia Filipiak, Stowarzyszenie STOPZET. Witam serdecznie po długiej przerwie, bo to już ponad półtora, 2,5 miesiąca, ale sytuacje nasze są takie, jakie są, nic się nie zmienia. Więc nie zawsze udaje się zrobić to, co sobie zaplanowaliśmy, co chcielibyśmy, ale nie będę wchodzić w szczegóły, bo to nie ma sensu, szkoda czasu. Mam parę spraw do przedstawienia właśnie teraz. Dlaczego krótko tak, dlaczego jest jak jest? Sytuacja ofiar się pogarsza, przybywa ofiar śmiertelnych i nikt, dosłownie nikt nie reaguje. Nikt z tych, którzy mogliby cokolwiek. I jedną z takich osób, właśnie o której dzisiaj postanowiłam zrobić to nagranie, jest doradca prezydenta, profesor Zybertowicz. Ale zanim przejdę, to jeszcze parę zdań, ale zaraz przedstawię, może tutaj już połączę ten plik, który przygotowałam. Więc parę zdań jeszcze takich ogólnych chciałabym przekazać. Co chciałabym jeszcze w tym czasie, dopóki mogę, bo nie wiem, jak długo znowu będę mogła, sytuacja rodzinna się zmienia, więc chciałabym jeszcze pokazać Państwu, dlaczego jest jak jest, dlaczego jest coraz gorzej, ponieważ nikt z tych osób, którzy mogliby, powinni przede wszystkim wspomóc nas, potwierdzić to, o czym mówimy, milczą. No i to tak jest już naprawdę, że staje się to taką normą, że do kogo byśmy się nie zwrócili, to wszyscy nabierają nagle wody w usta, nawet po wcześniejszych obiecanych zapewnieniach, że coś będą robić. Nagle jest to sytuacja odwrócona o 180 stopni. Więc do przedstawienia jeszcze mi pozostaje z ostatniego okresu moja próba zrobienia takiej konferencji z lekarzami, naukowcami, gdzie liczyłam, szczerze mówiąc, na to, że w końcu po tych swoich wcześniejszych zapewnieniach podczas lockdownów, że będą z nami współpracować i nawet były pewne ruchy zrobione, które wyglądało, że będzie tak wszystko szło w dobrym kierunku, że będziemy mieli jakieś zaplecze specjalistyczne, żeby móc to udowodnić. No niestety odwrócenie sytuacji to jeszcze to. Później przygotowuję parę pism jeszcze takich do różnych urzędów. Być może będą to ostatnie pisma, bo nie widzę tutaj sensu tracić czasu, energii na coś, co idzie do kosza. Jeżeli nie wezmą się za to naprawdę poważni ludzie, nie zrozumieją, że my nie walczymy o siebie, bo my tak naprawdę Już wszystko straciliśmy, co mieliśmy, bo zabierają nam dzieci, okaleczają dzieci, wnuki, zabierają najbliższych, odchodzą. Właśnie tutaj mam jeden list jednej pani, która ostatnio też przysłała mi o zgonie swojej siostry. Więc no i jeszcze oczywiście pozostaje też konferencja z Jasionki, na której byliśmy, do krótkiego sprawozdania. Kongres na temat bezpieczeństwa Polski i jak to wygląda. No to się Państwo rozczarujecie, ale teraz przechodzimy do pana Zybertowicza. Był w promocją swojej książki w Toruniu w maju. I dobrze, że od tej pory minęło już tyle czasu, bo moje emocje już trochę opadły, bo byłam po prostu tak zniesmaczona tą osobą i jego reakcją na to, co powiedziałam, a prezentował książkę pod tytułem Eksploracja. No i tutaj macie Państwo taki krótki opis tej książki, gdzie pisze ktoś, że w tej książce pan Zybertowicz stworzył przestrzeń do rozmowy o AI, której wszyscy potrzebujemy. W dzisiejszym świecie przejrzystość w naszym dyskursie to kluczowe wymaganie. No tak, przejrzystość. Wszyscy te książki piszą, tylko nic z nich nie wynika, bo nie mówią o najważniejszym, o tym, o ofiarach tych nowych technologii. I to jest najtragiczniejsze, szanowni Państwo, że ci, którzy mogliby cokolwiek powiedzieć, a zajmują się szeroko tematyką też technologii, milczą. No i tutaj, jak mówię, kolejna książka jakiegoś profesora, który tak naprawdę powinien oddać ten tytuł po tej swoim zaprzeczeniu tego, o czym powiedziałam. A to, że byłam na tym spotkaniu z tym profesorem, zamieszczam zdjęcie, bo właściwie to w ostatnim momencie się zdecydowałam, jak tam organizatorzy poprosili nas wszystkich do tego zdjęcia, ponieważ byłam naprawdę zniesmaczona tym wyparciem tego, co powiedziałam i za chwilę w jaki sposób opowiem. Ale widziałam, że zauważyłam, że nie było żadnej kamery, nikt tego nie nagrywał, ale to jest też dla mnie żadna nowość. Dobrze, że w ogóle pan przyjechał, bo nie było rejestracji, a gdyby widział, że może będę, to pewnie też by się prezentacja nie odbyła tak jak to było w Sejmie parę razy, kiedy były różne konferencje na temat WHO.
czy inne, to też obiecali zastępci, jacyś doradcy też prezydenta być, miał być wicemarszałek Sejmu Bosak, w ogóle się nie pokazali. Mikrofony miały być włączone, można było zadawać pytania do dyskusji. Niestety, jak ja się pojawiłam, mikrofony zostały wyłączone, można było pisać karteczki, no i tam ktoś łaskawie sobie wybrał, którą karteczkę przeczyta. Także dzieją się rzeczy bardzo dziwne, ale tutaj jeszcze to nie tylko to, o czym teraz mówię. Przy tej konferencji, na której prawie że też wydawało się, że nie będę, czyli chodzi o tą Jasionkę, też w ostatniej chwili wszystko się zaczęło zmieniać, ale po takiej już energicznej postawie z mojej strony nagle sytuacja się zmieniła, ale to, że byliśmy monitorowani, to też się przekonałam. Ale tutaj wracając do tej historii, to pan Zybertowicz po swojej prezentacji tej swojej książki, no oczywiście tradycyjnie chciał tam usłyszeć, jakie ktoś ma pytania, no to ja po prostu powiedziałam, czy zna temat, czy zna problemy tej grupy ze STOPZET. A wiedziałam, że zna, bo już wcześniej mi sygnalizowały osoby, że były u tego pana, rozmawiały z nim. No to oczywiście pan powiedział tak, ale to wiecie, wie pani co, daliście się coś wkręcić. Tego nie ma. No po prostu, więc trzymając ten mikrofon, zaczęłam objaśniać, a że niczego sobie nie daliśmy wkręcić, to potwierdził sam szef MON. Następnie Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, następnie mówią o tym specjaliści, którzy tworzyli na przykład niektóre technologie, jak głos do czaszki, czyli to słynne Voice to Skull, gdzie emituje się ludziom głos, który komentuje ich rzeczywistość. Bardzo codzienną rzeczywistość oczywiście. I z tego występują często bardzo, najczęstsze w sumie chyba dramaty samobójstw. Też zabieram się i chciałabym zrobić taką listę tych takich spektakularnych w ostatnim czasie samobójstw czy morderstw. I bo to już naprawdę wygląda tak, jak powiedział swego czasu w 2007 roku były generał KGB Borys Ratnikow, że nie minie dekada, a ludzie będą zachowywać się jak zombie, jeżeli z tą bronią psychotroniczną jej się nie zastopuje, nie zrobi się jakiegoś porządku. No niestety tak się dzieje, co widzimy w mediach, te drastyczne przypadki morderstw, a później taka osoba dokonuje najczęściej samobójstwa. Później prokuratura wycisza zeznania, nie ujawnia, utajnia.
Bo najczęściej padają tam właśnie stwierdzenia, w jakich okolicznościach ta osoba dokonuje tych morderstw. I to są młodzi ludzie, dobrze zapowiadający się studenci, gdzie pamiętamy tą sytuację Mateusza z Olkusza. Tutaj Uniwersytet Warszawski, no to już wyjątkowo tragiczna sytuacja, ale i też pokazująca, że było to ewidentnie sterowanie, bo jeszcze z detalami kanibalizmu na koniec. To nie są normalne sytuacje, że osoba z normalnego domu, student, zachowuje się w taki sposób poza swoją świadomością, poza kontrolą. Całkowicie, no ale tak te technologie działają. My wiemy, jak działają, mamy tego doświadczenia na sobie. Więc ukrywanie tego przez pana profesora jest bardzo cynicznym podejściem. No ale cóż, są profesorowie i profesorowie. Niestety. Uważam, że ten pan powinien oddać ten tytuł. A może zmusicie go do tego, wysyłając jakieś pisma do bezpośrednio, tak? Czy będąc na spotkaniach z tym panem. Zadawajcie mu pytania, ponieważ jak to jest, czy do tej pory jeszcze się nie zapoznał, na kim testuje się te nowe technologie, że to nie są wymysły, że to nie są ludzie chorzy, że sobie niczego nie wkręcili, tylko to są twarde, namacalne fakty. O tym się mówi na świecie, niestety, proszę Państwa. Więc ja nie wiem, jak długo ci ludzie będą właśnie przemilczać takie fakty. Przecież tego jest tak dużo, a na koniec już zmuszona jakby stanąć do tego zdjęcia, skorzystałam z okazji i wręczyłam panu Zybertowiczowi ten materiał z testów broni energii skierowanej na cywilach. To się łączy też oczywiście z kontrolą umysłu. No i oprócz tego ten artykuł z opisanymi objawami przez naukowców z WAT-u. Więc teraz macie okazję do tego, żeby po prostu iść dalej, tak? I atakować, pisać, żądać wyjaśnień i zmuszać do zwrócenia się do prezydenta o wniesienie odpowiedniej ustawy, powołania komisji śledczej. Kto to robi? Przecież to są setki, jak nie tysiące, setki tysięcy już okaleczonych ludzi, których się zamyka w psychiatrykach. Znacie to nawet z prasy, gdzie ten ktoś, kto dokonuje takiej sytuacji, jest natychmiast odwożony do psychiatryka. Inna kwestia, zabiera się też tym ofiarom dzieci. Też mam mnóstwo takich zgłoszeń.
To naprawdę wypadałoby zrobić mnóstwo nagrań na każdy temat, bo tych materiałów w prasie codziennej, na portalach internetowych pojawia się tak dużo, że tutaj ktoś powinien się tym zająć i robić te filmy, żeby to było w tej przestrzeni jak najwięcej. To może ta sztuczna inteligencja w końcu by też zrobiła jakiś, ktoś wpisując te zbrodnie, miała jakieś tutaj większe podłoże do tego, że to się dzieje, że tego jest coraz więcej, bo w tej chwili wszystko jest zamiatane pod dywan i tak naprawdę nie ma kogoś, kto by za to odpowiadał. W końcu musimy to przerwać. I tutaj o tych technologiach, które się testuje, neurotechnologiach, które się testuje od bardzo dawna, jest takie nagranie moje, tylko YouTube mi je zdjął, więc ono jest na Rumblu, gdzie odbyła się też w Warszawie konferencja, ale wcześniej, już w 2005 roku, w 2005 roku taka specjalna grupa do spraw etyki przy Komisji Europejskiej opisała też i poniekąd wymusiła tę konferencję międzynarodową w sprawie etyki, w sprawie implantowania tych nowych technologii informacyjnych, implantacyjnych do organizmów, bo tego nikt tak naprawdę nie kontroluje. Tylko że z tej konferencji, dodam na marginesie, tak naprawdę nic nie wyniknęło, bo to tylko tyle, że wszystko wygląda tak, że coś robimy, ale tak naprawdę nic nie robimy. I tutaj piszą znowu do mnie codziennie, czy to na maila, czy na SMS-y, ludzie, którzy są, czy na listy zwykłe pocztą, którzy są coraz bardziej, coraz okrutniej torturowani. Pokazuję te zdjęcia tej pani, która te zdjęcia i jeszcze bardziej, to jest ostrzelanie z broni DEF, na co powiedział tej pani lekarz, że to pewnie jakieś insekty ją tak zaatakowały. No, to mówi lekarz, którzy wiedzą, jak, no może akurat jak ta broń wygląda, niekoniecznie, ale są też inne objawy porażenia mikrofalami, więc tutaj już tak, wiem, że są uczeni, bo inne relacje to pokazują. I jeszcze tutaj miałam zdjęcie, ale gdzieś mi uciekło chyba.
Tej pani właśnie, kurczę, szkoda, ale innym razem pokażę, gdzie miała popalone palce, poparzone. Skóra odchodzi zupełnie z rąk. To samo miała też pani z innej miejscowości, też mi przysłała. To pani jest z Rudy Śląskiej i tutaj przy okazji bardzo proszę, jeżeli ktoś, bo wiem, że jest dużo osób stamtąd, którzy do mnie pisały, bardzo bym prosiła kontakt mailowy, bo pani Irena bardzo prosiła, znaczy prosiła, wysyła mi te informacje, że ma znowu poparzenia. Te są stare, z 2018, chyba 19, ale teraz ma podobnie. To nie są najgorsze rzeczy, których są części intymnych, których oczywiście nie mogę tutaj pokazać. To są tak okrutne rany, że się normalnie w głowie nie mieści. I jest nadal taka znieczulica, że ludzie nie widzą po prostu problemu, żeby tutaj się zaangażować, pomóc. I to te zdjęcia pani Irena, zaznaczam, wysłała do wszystkich organów państwowych. Do prokuratury, do prezydenta, do posłów bodajże też chyba. Także wyczerpała resztkami sił, robiła bardzo precyzyjne właśnie tutaj nawet opisy tych swoich zdjęć, żeby to było jasne, w jakich okolicznościach to występuje, jak to wygląda. No i próbowano tą panią umieścić w psychiatryku i po mojej interwencji wtedy sąd odstąpił od tego, ale nie zmniejszono tortur. I tutaj już właśnie może zwrócenie się, ale tak za moim pośrednictwem musiałabym wiedzieć, kto by się tutaj zgłosił, żeby mogła przekazać, czy pani byłaby gotowa na wpuszczenie kogoś, bo ma problem też z wychodzeniem i spuszczaniem. I tutaj jeszcze na koniec właśnie zdjęcie pokażę naszej koleżanki ostatnią, pani Ani Lewickiej z Białegostoku, gdzie uszkodzono oko. To są naprawdę już tak zbrodnicze próby wymuszenia, nieinformowania o tym, ale my nie mamy innego wyjścia, ponieważ my jesteśmy codziennie okaleczani, nasze rodziny, nasze dzieci, więc nie możemy tego tematu zamknąć i dlatego jeszcze raz apelujemy o pomoc. Ale tak jak do tej pory wszystkie te grupy antysystemowe bardzo sukcesywnie odmawiają nam jakiegokolwiek z nami kontaktu. Naprawdę, wy nie zdajecie sobie sprawy, jak daleko chyba idą te technologie. Jeszcze na koniec tutaj może przeczytam. A, jeszcze zostało mi to zdjęcie, które chciałam pokazać. Tutaj to jest typowe zostawienie takiego znaku Coś w rodzaju jakiegoś satanistycznego, ponieważ jest to bardzo specjalistyczna jakaś technologia do zakładania takich obrączek. Nie wiem, co ta symbolika ma oznaczać, ale to było na dzień przed tym, jak byłam umówiona z tą panią, że przyjadę. A jest to pani szczególnie pod ochroną, w cudzysłowie, dlatego że to jej, tej pani, MON swego czasu, wtedy kiedy wszyscy pisaliśmy w 2016 roku po wystąpieniu pana Antoniego Macierewicza w Toruńskiej Szkole Kultury Medialnej i Społecznej, potwierdził te eksperymenty z bronią elektromagnetyczną na cywilach. I to właśnie zrobiono tej pani, a odpowiedź z MON-u brzmiała: dziękujemy za zwrócenie uwagi w sprawie po opisach doświadczeń wykorzystania w nieuprawniony sposób broni energii skierowanej. Czyli to jest oficjalne potwierdzenie, że stosuje się na cywilach tą broń. I dlaczego mamy takich doradców jak pan Zybertowicz, proszę mi powiedzieć, którzy nic nie robią? No ale jak się przyjrzymy tak, gdzie pracował do tej pory, jaka jest historia zawodowa tego pana, to możemy sobie tutaj odpowiedzieć może troszeczkę więcej. W 2006 roku był ekspertem Komisji Weryfikacyjnej Wojskowych Służb Informacyjnych. Od 2006 do 2007 przewodniczył Radzie Programowej Centralnego Ośrodka Szkolenia Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Od 1 lipca 2007 do 16 listopada 2007 był głównym doradcą Jarosława Kaczyńskiego do spraw bezpieczeństwa, czyli ekspert od bezpieczeństwa, a nie wie, że testuje się na cywilach broń, tak, energetyczną, elektroniczną, mikrofalową. Dalej. Był członkiem komitetów naukowych pierwszego i drugiego i trzeciego konferencji smoleńskiej z lat 2013-2014 dotyczących katastrofy samolotu. A tutaj to właśnie w związku z tym, panie profesorze, chyba będziemy musieli iść krok dalej i zająć się, jeżeli pan nic nie zrobi, pana sąsiadem, który powrócił z misji w Libii czy z Libanu i jakie informacje przekazywała żona tego pana, którą w konsekwencji umieszczono w psychiatryku, tam ją poznałam. Ale gdzie jeszcze pan profesor tutaj był doradcą do spraw bezpieczeństwa? W 2015 roku został doradcą społecznym prezydenta Andrzeja Dudy. Został również doradcą szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego. A w grudniu 2021 wszedł w skład Rady do Spraw Bezpieczeństwa i Obronności działających w ramach Narodowej Rady Rozwoju. Proszę, jaki ekspert. Powoływany również w skład Komitetu Offsetowego w Ministerstwie Obrony Narodowej. No i jeszcze tutaj jest Kolegium do Spraw Służb Specjalnych oraz Rady Programowej Krajowej Szkoły Administracji Publicznej imieniem Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego. W 2023 z rekomendacji posłów Prawa i Sprawiedliwości został powołany przez Sejm w skład Państwowej Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich na Bezpieczeństwo Wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach 2007-2022. No, no, no. Także panie Zybertowicz, panie profesorze, proszę się wziąć do roboty i przestać okłamywać społeczeństwo, że nic takiego się nie dzieje złego, że ci ludzie, którzy mówią, że są ofiarami tajnych technologii testowanych na cywilach, nie tajnych technologii, w sposób tajny testowanych na cywilach, sobie coś wkręcili, coś ubzdurali, czyli po prostu psychiatria, tak? Niestety, nie z nami te numery, proszę pana. I jeszcze na koniec przytoczę zapowiedziany list tej pani, która właśnie pisze w ten sposób. Która pisze właśnie w ten sposób, że od 9 lat opiekowała się niepełnosprawną siostrą i jakie tutaj ma, jakie dolegliwości odczuwa ta siostra, tylko tutaj pani jakby całe to działanie przekierowuje na sąsiada. Czy słusznie, czy nie, to na razie zostawiam tę kwestię, może omówię też te problemy, te sprawy bardziej, ale piszę tak, że Trwa to już od 9 lat, byłyśmy i dalej ma to miejsce. Tortury elektroniczne, fale elektromagnetyczne, mikrofalowanie, lasery powodują liczne obrażenia ciała w postaci oparzeń, siniaków, zaników mięśni i tkanek, jak również uszkadzanie narządów wewnętrznych, które to obserwowałam na mojej niepełnosprawnej siostrze, robiąc jej co jakiś czas badania laboratoryjne. Proces niszczenia jej zdrowia i życia znacznie się zaostrzył od początku tego roku. I bardzo szybko postępował. Obserwowałam to gołym okiem, a potwierdzały to badania zlecane jej przez lekarza rodzinnego. Nagle pojawiła się niedoczynność tarczycy, osłabione zostało serce i płuca. Ciągle pojawiała się flegma ją dusząca i mająca ją udusić i bardzo często wzywałam ratownictwo medyczne. Siostra była ciągle przewracana, co skutkowało obrażeniami ciała, miała poparzone nogi. Właśnie szkoda, że nie mam tutaj tego poparzenia rąk pani Ireny i nóg też, ale to może innym razem. Zresztą możecie je Państwo znaleźć na naszej stronie chyba. I częściowo są tak, ale tam można też szukać o tych obrażeń. Siostra była ciągle przewracana, a co skutkowało obrażenia. Aha, miała poparzone nogi, liczne bąble z wysiękami i zmieniony koloryt skóry, siniaki i zaburzenia równowagi i neurologiczne zaburzenia. Czasami nie wiedziała, w jakim świecie żyje. Była totalnie zaburzona, co przy jej schorzeniu było strasznie uciążliwe. Ja nie mam wątpliwości, że było to celowe działanie zmierzające do jej unicestwienia. Była poddawana dzień i w noc działaniu, ponieważ leczenie zastosowane przez lekarza nie przynosiło efektów, a nawet stan jej zdrowia się pogarszał. Stwierdzono u niej również anemię, czego wcześniej nigdy nie było. Zmniejszono jej ciepłotę ciała i inne parametry życiowe. Była wyziębiana, co skutkowało zaburzeniami czynności narządów. W wieku 72 lat na skutek działania fal elektromagnetycznych miała wywołane krwawienie z narządów rodnych. Tak, to jest bardzo częste. Ale to wyziębianie także. Skarżą się na to młodzi ludzie. Albo jest wyziębianie, albo na odwrót, podgrzewanie tkanek. Co tutaj jeszcze? W chwili śmierci, w wieku 72 lat na skutek działania fal elektromagnetycznych miała wywołany krwaw narządów rodnych. To już było. W chwili śmierci dusiła się flegmą sztucznie wywołaną, a tętno wynosiło 24. Została umieszczona, została wyniszczona i doprowadzona do przedwczesnej śmierci. Także To są tego typu, z takimi problemami też właśnie tutaj ostatnio pani Irena, o której wspomniałam wcześniej, przysyła mi SMS-y. I nie tylko pani Basia z Ostrołęki, podobne doświadczenia. Obawia się, że już niedługo odejdzie, ale jest z tym pogodzona, jest świadoma wszystkiego. Dlatego jeszcze raz proszę, zróbmy coś. Atakujmy tych, którzy są decydentami, mają władzę, mogą wprowadzać prawo, zmieniać prawo, ustawy, bo nie mamy innego wyjścia. To z mojej strony na razie tyle. Bardzo proszę, żebyście się, kochani, trzymali. Ci, którzy macie te wszystkie problemy. I miejmy nadzieję, że ktoś się w końcu tutaj nad nami zlituje i wspomoże nas w tych naszych ciągłych dążeniach do ujawnienia tego dramatycznego, bestialskiego procederu. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.